Witajcie. Dzisiaj taka luźna kaweczka. Co ja Wam chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć o tym moim agresorze, który <laughs> gdzieś tam się chowa przede mną. Tam gdzieś jest. Kopię sobie tam za szybą. No jest taki łobuz po prostu, że masakra. A od tego trzymania, zamykania go chyba jeszcze bardziej mu skacze ciśnienie. I dokucza strasznie tym kurom, szczególnie tym maluńkim. Szczególnie tym małym feniksom. Ale nawet zaczepia. Moje kuleczki, tak? Marzenkę zaczepia. No, białeczkę zaczepia też, tak. Niedobry łobuz. Ale zamawiałam jakieś tam poidło nowe, bo już nie mogę zdzierżyć tego mojego, co mam. Tego fioletowego. I mieli takie okulary dla kur. Smaczna kawa? Zostaw moją kawę. Szara. Zostaw kawę. Zostaw moją kawę, ty kuro. I mieli takie okulary. <laughs> Guciesz, Guciesz, ty z tym swoim dziobem idź. No i stwierdziłam, że kupię takie. Ale interesująca ta kawa moja jest, tak? Wczoraj mi się kaczek napił kawy. Leżałam sobie z nimi tam. Przytulałam się i stała sobie moja szklanka i łyknął. No, ale zamówiłam te okulary. I jestem bardzo ciekawa, jak to się spisze, bo no nie mam na niego innego pomysłu po prostu. Nie mogę go separować wiecznie od kur, bo będzie tylko gorzej. Ale już w weekend mam nadzieję, że porobimy kurniki i zagrody oddzielne, bo tamte musiałam odsłonić taką wiklinową matą, bo no raz, że one wychodziły i jak wychodziły, to dostawały w pierdziel od Grażyna, a dwa, że tam do nich też on wchodził. Bialuńka się, białka się już troszkę wgórowała, jakoś tak ma lepszy nastrój, może tak chłodniej się zrobiło, to też może jej lepiej. Przyjechały do nas wczoraj właśnie nowe kaczuszki, tak jak tam na szorcie, może ktoś widział. Taka biała kaczuszka i kaczor taki trochę dzikiej barwy. Jestem bardzo ciekawa, co w przyszłym roku nam z tego wykluje się, z tych miksów kolorów. Ale nie mam serca, słuchajcie, sprzedać tych kaczek starych i co ktoś dzwoni, to stwierdzam, że a, jednak nie, nie sprzedam, nie? <laughs> I chyba ich ostatecznie nie sprzedam.
I tak było mi ciężko wywieźć te dwie kaczki i je zostawić gdzieś tam. No ale musiałam to zrobić, bo nie chcąc, żeby się krzyżowały, no to muszę to załatwić, musiałam. Ale bardzo nieufne, takie jakby z człowiekiem nie miały za dużo kontaktu. W ogóle nie ma mowy o podejściu. Kaczka to nawet na mnie nie patrzy, kaczor to tylko mnie tak trochę obserwuje. No, ale zobaczymy, no będziemy nad nimi pracować. Te maluchy też tak rosną, kurczę, już one się nie mieszczą w tą klatkę, którą dla nich mam. Znaczy wchodzą, ale już widać, że są takie duże, no nie? I już też właśnie w weekend postawimy im nowy kacznik tam na górze, żeby one nie miały kontaktu z tymi kaczkami jeszcze. No żeby znowu nie zapętlić, żeby się nie uczyły od nich, bo tamto oswajanie naprawdę nieźle idzie. One już nie są takie bojące, szczególnie do mnie. Jak je zawołam, to w ogóle przylatują, za mną łażą, jak chodzę po ogródku, jak są luzem puszczone. Więc tak fajnie tam to wychodzi. Także ich nie wpuszczę na pewno, dopóki nie będą już takie, no takie duże właśnie. Tam parę miesięcy może przed zimą je tutaj jakoś razem, żeby siedziały, wtedy je tutaj przeniosę. No, ale mamy weekend wolny, dzieciaki wyjeżdżają i szykuje nam się tyle roboty, mam tyle roboty, że normalnie <laughs> nie wiem, co na co ułożyć i przez to chyba tak mi się nie chce nic robić. Wczoraj właśnie tak mówię, a może trawę pokoszę, a może posprzątam w domu, bo też bałagan się zrobił i stwierdziłam, że a nie chce mi się i poszłam do sąsiadki na kawę. No, także i tutaj wybiegi już są do posprzątania, do pozagrabiania i tam u kaczek jest do wykoszenia, bo u nich też te chwaściory takie rosną. I w ogóle trawa jest do wykoszenia, też jej nie mogę ciągle skosić, coś mi przeszkadza zawsze, a to pogoda nie taka, to kosiarka się zepsuła, a to coś tam. No i tak właśnie naprawdę dużo i w domu sporo i jeszcze przetwory z cukinii musimy zrobić, bo nie obrabiamy tej cukinii, nie wiemy już co z nią zrobić, więc będziemy robić ketchup i będziemy robić leczo. Takie w słoiki. No i sprzątanie właśnie. No i priorytetem mam nadzieję, że tartak nam dzisiaj zadzwoni, że jest już drewno gotowe do odebrania, bo te wybiegi są na cito mi potrzebne, nie? Strasznie bardzo ich potrzebuję. Dzisiaj może jeszcze uda mi się tą siatkę, tam co jest u Feniksów, jest zielona siatka, ona jest podarta, bo w ogóle bez problemu kury się przez to przedostają, jeśli chcą bardzo, z rozpędu w sensie przechodzą. No i na razie im zagrodziłam tak, ale przyszła już mi taka zielona siatka, no nie? Taka, no taka rabatowa zielona siatka, więc będę ją tutaj montować. Może właśnie dzisiaj to zrobię. Może nawet zaraz.
Żeby już to mieć z głowy. I coś jeszcze chciałam powiedzieć. A, no i jeszcze dzisiaj wieczorem też pasiekę przenosimy. Ostatecznie już pozostałe 4 ule. Także dzisiaj taki dzień do późna na pewno jest zawalony robotką. Tam mi kurczę pies porwał siatkę na furtce, na wejściu. I też muszę chyba zamontuję tą metalową, żeby nie tak łatwo można było ją właśnie przerwać. Bo tutaj dałam ostatnio kurom mięso do zjedzenia, no i ona jakoś tak chyba wyniuchała to i po prostu łapami podarła, przelazła sobie przez te drzwi. Już co prawda pewnie nie było za bardzo co wyjadać, może jakieś okruchy, bo kury to jadły, jak ja tutaj byłam z nimi. No i podarła, więc też jest do zrobienia, także jest co robić, słuchajcie. Nie ma nudy. Wszystko tak pozarastało, te chwaściory tak zarosły. Wczoraj do szparagów poszłam. Jakoś tak przechodzę ciągle koło nich, no bo one tu rosną zaraz, gdzie ten biały płotek tam mały jest. Ale jakoś tak się nie przyglądam i patrzę i tam też po prostu wczoraj właśnie pieliłam, bo no masakra, te takie zboże takie, które się, nie wiem co to jest w zasadzie. Wydaje mi się, że to jest jakieś zboże i ono się tak rozkłada i jak to się wyrywa, to po prostu cała kępa, strasznie trudno jest to wyrwać i wyrywa się po prostu z piachem, nie? Kępa korzeni. Tak? Żółtek? Żółciuś? Żółciuś. Żółtek to się tak wyrobił, powiem wam. No, pyszny pierścionek. Zostaw mój pierścionek, ty gamoniu. Tak. Żółtek się wyrobił. Jeszcze wciąż nie zapiął i nie wiem, czy to kura, czy kogut. Kura czy kogut? Żółtek. Kura czy kogut? Co tam? Rabciuś? Rabciuś. Gwiazdy internetu będziecie. Tak? Parcie na szkło jest? Gwiazda? No i Bialuńka, o właśnie, tak? Bialuńka, jak tam samopoczucie? Żyjesz? Lepiej? Kury też Feniksy miały katar jakiś taki delikatny. I podawałam im aspirynę do wody. 2 dni już i dzisiaj jest trzeci. Dzisiaj jeszcze im nie dałam, ale no dam im później, jak będę wymieniać wodę. Białeczka, nie dziób mnie. Proszę cię, nie dziób mnie w paluszki. Nie dziób. No i chyba jest lepiej. No i może dlatego Białka też się, nie wiem, jakoś tak lepiej poczuła. Niby było z nią wszystko w porządku, ale jakaś taka, co za, jakaś taka ospała była.
Wczoraj i dzisiaj to już taka żwawa jest, chodzi sobie nawet po... No co za malina, no. Zostaw moje, zostaw moje, zostaw moje paznokcie. O matko, dobra, kończę, bo to już 9, 10 minut zaraz będzie tego biadolenia. O tak, tutaj agresor. A, boisz się mnie przejść, co? Skubaniec jest tak sprytny, wczoraj się schował, nie mogłam go znaleźć. A on wlazł tam właśnie za ten mały domek Feniksów i tam siedział, nie? Bo już były zamknięte kury. Go tylko wypuściłam, żeby sobie pobiegał, bo w klatce siedział wcześniej. Więc żeby sobie tam pohasał jeszcze, ale nie robił rabanu w kurniku. Więc chyba się wystraszył i schował się za domek. No tamte podróżniczki, jak pogłębiają przestrzeń swoją <laughs> eksplorowania ogródka. No już teraz mogą swobodnie wychodzić, no bo ta bramka jest zepsuta. I ciągle tam łażą do tych kaczek, do kacznika. Już niektóre się odważają za bramkę wyjść. Dobra, kończymy. Pijemy kawę, znaczy ja piję, kury patrzą. Idę zrywać cukinię, bo będzie dzisiaj też na obiad faszerowana cukinia. No, a później może do jakiejś roboty, nie wiem, nie wiem. A co tam u was? Jak tam u was żyćko leci? Dajcie znać, co słychać, jak robota wre, czy nie wre, może tak jak u mnie. Dobrego dnia, do zobaczenia.